Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kingdom Nasza Zemsta jest safemod. Dzisiaj gram oczywiście na trybie najtrudniejszym, czyli w trybie Impossible, czyli tym najtrudniejszym, jak się tylko da. I tak o, planowałem grać po kolei te wszystkie kolejne mapki, ale tak naprawdę zauważyłem, że te mapki nie są takie trudne, te przynajmniej początkowe, które tutaj właściwie widzicie. Spróbujemy na mapce troszeczkę dalszej, jednej z końcowych tutaj, na tej mapce. To, po, i powiem szczerze, że to jest moja jedna z ulubionych mapek. Mówię z tego powodu, że na niej najlepiej expić sobie bohaterów, jeśli ktoś z was ma bohatera tak jak ja w tym momencie, będę grał bohaterem na piątym poziomie, to polecam tamtą właśnie mapkę. Ona jest mega dobra właśnie pod expienie, bo dzięki temu możecie bardzo szybko to wszystko nadrobić. I oczywiście też mam tych bohaterów do odblokowania i nie wiem, czy spróbujemy sobie w kolejnej grach, jeśli będziecie mieli taką oczywiście ochotę, pograć sobie w te tryby trudniejsze, czyli te nowe dołożone w tym miejscu i nowy tryb u góry oraz nowy tryb tutaj na bagnach. Napiszcie oczywiście mi pod filmikiem, czy macie takową ochotę. Oczywiście w komentarzach zostawcie łapeczkę i oczywiście czekajcie, gdzie już tu mamy, jest moi kochani wspierający. Dzięki wielkie, że jesteście i bardzo was wszystkich oczywiście z tego miejsca pozdrawiam. Wielkie, wielkie dzięki. No dobrze, ruszamy takim z koksem. E, jednakże nasze wieżyczki lekko je zmodyfikujemy, bo nie będę grał tymi samymi, znaczy będę grał bardzo podobnymi, będę grał bardzo podobnymi, bo ta mapka jest wręcz idealna pod to. Jednakże chyba z tych zrezygnuję, nie wiem jeszcze, czy z nich zrezygnujemy, ale na pewno zrezygnujemy z tego. Zamiast tego weźmiemy sobie z powrotem jednak piecyk, jest według mnie troszeczkę lepszy. Yy, odnośnie szamana, no tutaj mam wielki dylemat, bo oczywiście szaman na tej mapce też jest dobry, bo tu jest dużo jednostek yy, takich masowych. Jednakże będziemy mieli jednocześnie też jednostki, będziemy tutaj mieli na nasz piecyk, ale chyba szaman tu się nam idealnie nada. No i mamy tych naszych orków. Powiem wam szczerze, że tak o, teoretycznie mógłbym wam pokazać, jak wyglądają ci mm, Dark Knighti, jednakże dobrze wiem, że no orkowie są lepsi. Orkowie są zdecydowanie lepsi, więc wybaczcie mi, jednak zagram moimi tutaj kochanymi orkami, o, chyba że wam ich rzucę na zamiast tych. Dobrze, zróbmy tak. Czyli Dark Knightów pokażę wam, jak wyglądają dzisiaj, zamiast właśnie tych moich tutaj e, Elite Harasserów, chociaż wy, u, uważam ich i tak czy siak za lepszą jednostkę, niżeli Dark Knighti. Z tych kolejnych tutaj nie ma nic ciekawego. To jest bardzo dobre, ale tylko i wyłącznie na pojedynczą jednostkę, bo tu mam bardzo wielki damage, oczywiście czasowy. Jest to bardzo, bardzo mocne. Zeppelinów, Zeppelinów za bardzo też nie używałem, jakoś nie korzystałem z nich. Nie wiem, jakoś nie czuję ich mocy. Nie czuję ich mocy, tak samo nie czuję mocy wiedźm. Wiedźma i Zeppelin to były jednostki na pewno płatne, bo to oczywiście pamiętam, więc to były jednostki płatne. Te są w miarę ciekawe. No i oczywiście Swamp Things. Tego nie pamiętam, co to dokładnie było, ale jak widać jest on na troszeczkę kozacki się wydaje. Troszeczkę wielki daleki zasięg, duży damage i czasówka, no stosunkowo nawet mocna. A, czyli jak widzicie sami, można go porównać, z czym go można porównać?
Nie wiem żadnych z tym. Widzicie, ten ma taki, takie ustawienia, a ten ma takie. Czyli jest on zdecydowanie mocniejszy od niego. Bije częściej, mocniej i ma lepszy zasięg. Tylko zobaczymy, cóż to takiego będzie, ale to w późniejszych oczywiście grach. No dobrze, tu mam wszystko na maksa, oczywiście przy-, przypominam, yy, i będziemy z tą mapką na poziomie Impossible. Próbujmy. Ta mapka jest o tyle fajna, że ona ma jedno wyjście, więc to jest wielki, wielki oczywiście plusik. Ma kilka ukrytych achievementów do zdobycia. Pierwszy achievement, rozwalenie wszystkich dyni. Drugi achievement jest to rozwalenie wszystkich owieczek tutaj, ale odpalacie wtedy tego oto farmera, który jest dosyć silny, więc uruchamiając go miejcie to na względzie, że on jest dobry, że no trzeba to mieć na uwadze, że możecie mieć lekkie problemy przy obronie. No to dobrze, no zobaczymy. Odnośnie tych naszych tutaj przyjaciół nowych, jak widzicie, jest tylko dwóch. Są oni wytrzymalsi, sto trzydzieści życia w porównaniu do siedemdziesięciu ośmiu i pancerz od razu na dwa mają, więc są mocniejsi, ale pamiętajcie, ich największym minusem właśnie jest to, że są pojedynczy. To jest ich największy minus. Tak o, budujemy się w ten sposób, żeby tutaj jednak był obszarówka jak największa, czyli oczywiście szaman na ostatnim poziomie ma wielką obszarówkę. E, tutaj montujemy tych odnośnie strzelania, tutaj no też montujemy tych. I to właśnie jest teraz minus naszych szkielecików, że jednak ich zasięg jest bardzo, bardzo malu-, malutki. Normalnie byśmy tutaj postawili łuczników, którzy mają zasięg bardzo daleki i to jest oczywiście mega mocne. No oni mają zasięg bardzo mały, no ale w tym momencie nic na to nie poradzimy oczywiście, więc tak to będzie musiało tutaj nam pozostać. No to ruszamy. Później oczywiście chcę polepszyć sobie szamana, to teraz polepszyłem sobie tylko i wyłącznie piecyk, polepszyłem sobie oczywiście kilku szkieletów, no ale później będziemy się skupiali głównie tutaj na obronie właśnie przed magią jeszcze. sto siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt życia to oczywiście już jest jakaś tam kwota. Podsuwam go troszeczkę bliżej oczywiście, żeby on zyskiwał nam już tutaj swój damage. On strzela, on bombami, że przepraszam bardzo, on rzuca bombami, więc może w tym miejscu też by dał radę. No powiedzmy, powiedzmy, jakoś on sobie tutaj oczywiście daje radę z tym. Jak się widzicie sami, nie, oni go olewają nawet, ej, to nawet i, nawet i lepiej. Nawet i lepiej, że są oni całkowicie tutaj olewani przez, przez te, te jednostki, więc nawet bardzo, bardzo fajnie. E, tych tutaj moglibyśmy podbić, lekko się zwiększy ich damage, damage się bardzo zwiększy. I oczywiście mamy też tych, ich damage się mniej zmniejszy, ale jak mówiłem, tutaj mi bardziej zależy na ilościówce, niżeli na jakościówce, że tak to powiem. Ok, mamy też tutaj zrzut, no i oczywiście podpalenie. Spoko, bardzo fajna oczywiście rzecz to jest. Rzuciłem w tym miejscu, mogę rzucić tutaj, w tym miejscu jednak, zawsze wiecie, zawsze to byłby lepszy damage, a lepsze obrażenia byłyby tutaj, ale dobra, teraz oczywiście piecyk. Ciebie, was wysuwamy maksymalnie No i oczywiście też w tym miejscu będziemy się bronili jeszcze tutaj dodatkowymi jednostkami. No i on tutaj no będzie sobie strzelał. Ja mu nic nie podbiłem, czekajcie. Już wiem, że on jest taki słaby. Muszę jednak wyjść. Muszę jednak wyjść i go polepszyć, bo mu nic nie dałem przecież. Rakiety. Później tutaj będzie uderzanie w ziemię. Później będzie respił sobie żołnierzy. E, podpalenie. No i oczywiście wzmocnienie tego naszego. I teraz tego. Um, tu mamy Attack on the Soldier. Rzućmy to, rzućmy to. I tu mamy A O E i tu mamy też A O E, ale to A O E ma lekko większy damage, więc to sobie weźmy. No i wróćmy. No niestety gramy od początku, ale już widzieliście, jak to, jaką taktyką będę grał, więc oczywiście szybciutko ją odbuduję dokładnie w ten sam sposób, no bo to jest dobra, ta, ta, dobra taktyka. Już widzicie, mam od razu tych wojów ze sobą, no to oczywiście dużo zmienia teraz w tej całej naszej rozgrywce. Teraz postawię mniej tych jednostek innych. Oczywiście już możemy ich uruchomić, czemuż by nie. To podbijmy, to podbijmy, to podbijemy. No i spoko. No i spoko. I teraz jeszcze podbijemy tego, czemuż by nie. No i w tym momencie troszkę lepiej to będzie wyglądało oczywiście, bo nasi tutaj soldierowie są też sto sześćdziesiąt ży- życia i pamiętajcie, są oni całkowicie za free. Nic za nich nie płacę, więc to jest bardzo mocne. Z tego co rozumiem, co? Oni będą, nikt nie będzie bił mojego tutaj kolegi? Chyba nikt. Chyba nikt. Oczywiście stun, mega dużo pocisków, no dobra, to już jest całkowicie inna gra, no zapomniałem całkowicie, że tego przecież nie było. Ale jak mówiłem, to wszystko można wybijać. I po rozbiciu wszystkich dyń mamy ten achievement dodatkowy. Chyba nic innego nie było. Dynie, no jak mówiłem, ten farmer. Coś z wiatrakami jeszcze jest, ale nie wiem co, nie pamiętam co było z tymi wiatrakami. Z rybakiem nic nie ma. Testowałem, z rybakiem nic nie było, więc tutaj no nic tutaj ciekawego nie będzie z nim. Wy też idziecie oczywiście naprzód, czemuż by nie? Wy też maksymalnie idziecie naprzód. No i dobra. Pierw pobijamy tego pana, bo jak widzicie sami, no póki co lecą z albo z żadną obroną przed atakami fizycznymi, albo z minimalną pojedynczą obroną przed atakami fizycznymi, więc nie ma sensu tutaj aż tak bardzo się na tym skupiać jednak. Pierwsze co oczywiście, zrobimy sobie tutaj masówkę odnośnie właśnie jakiegoś największego damage'a fizycznego właśnie, fizycznego. I na tym chcemy się teraz jak najbardziej skupić. Rzućmy tutaj napalm. Czemuż nie, skille się re-, regenerują bardzo szybko, więc bez sensu jest tego nie używać. Myślę, że budować szamana bardziej czy iść na innym kierunku, bo pamiętajcie jeszcze jednej, o jednej rzeczy. Tu oczywiście później mi się pokażą jednostki latające i na nie też się muszę, muszę szykować. To jest fajne, bo to wypuszcza co jakiś tam czas szkieleta. Yy, chyba tak o wypuszcza go, chyba tam nie ma jakiejś zależności, że ktoś musi zginąć, czy ktoś inny, czy coś innego.
Po prostu ogólnie jest wypuszczany ten szkielecik i to jest bardzo fajne oczywiście. To jest bardzo fajne, bardzo przyjemne, więc to warto zawsze mieć. No i pamiętajcie, że szykujemy się oczywiście na jednostki latające, bo one mogą nam sprawić największy problem, bo de facto nasza główna obrona będzie polegała właśnie na piecyku, no i oczywiście na wojach z tyłu. A oni nie biją, oni po prostu nie biją w tym momencie w ogóle jednostek latających. Na końcu zawsze miałem przedtem jeszcze moich tutaj harserów z łukami, więc oni tutaj radzili sobie z tym idealnie. W tym momencie tego nie mamy, więc tutaj jest nie lada problem, żeby jakoś to wybronić, ale mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy, żeby to wszystko miało jakieś tam ręce i nogi oczywiście, więc zobaczymy też później, jak to będzie tam wyglądało, ale póki co jest chyba w miarę stabilnie. Golem. Golem oczywiście, oczywiście chcemy, nie golema, to jest szkielet golem. Summon Bonem, Bonem, gigant, czy przepraszam, nie gigant, giant szkieletor. Tak, staram się jakoś ten swój angielski szlifować, ale wiem, że oczywiście to idzie bardzo mi powolno i bardzo słabo, ja o tym dobrze oczywiście wiem, ale staram się, żeby to jakoś tam przynajmniej brzmiało, żeby już nie było aż tak tragicznie. Będę starał się w ogóle teraz jakoś go szkolić. Mam nadzieję, że e, za kilka miesięcy, no tak na pewno być do miesiąca, będzie widać różnicę między tym, co było przedtem, a tym, co jest aktualnie odnośnie mojej wymowy angielskiej. No Polska wiem, że i tak czy siak też nie jest na jakimś wysokim poziomie, no ale to jest inna sprawa. No, tak musi być, jak widocznie musiało być. <laughs> Dobrze. Tutaj widzicie, on tylko podszedł, czy sięgnie? Sięgnie tego, super. Bo chciałem go teraz podbić na maksymalny poziom, żeby jemu dać możliwość bicia A O E. Szaman ma naprawdę bardzo kozacki atak A O E. Szaman był płatną jednostką, z tego co pamiętam chyba. No bo powiem szczerze, że już się zaczynam gubić. Co było płatne, co było bezpłatne w poprzednich oczywiście wersjach. No ale mam nadzieję, że tutaj większego problemu nie będzie. Ale widzicie, gramy na poziomie Impossible, najtrudniejszy możliwy poziom. To jest mapka chyba jedna z łatwiejszych, tak szczerze mówiąc, bo to jest mapka idealna do, do nabijania poziomów. Serio, to jest mapka, na której się nabija poziomy. I jeśli, to się będę powtarzał oczywiście, ale jeśli chcecie nabić sobie poziom, to oczywiście tylko na, na tej mapce. Zdecydowanie jest najszybciej, najprościej nabijacie poziomy waszych postaci i to jest po prostu super. Co ty w ogóle farma masz tutaj z tyłu? Widzicie, farma tylko sto osiem życia. Bardzo malutko, chociaż taki poziom trudności i mapka dosyć daleka, więc te, też tutaj nie ma tutaj, nie jest to spowodowane tym, że gram na em, mapce bliskiej temu ona tak wygląda. No nie wiem, gram na mapce standardowej. E, tutaj troszeczkę dalsze, więc to muszą być ich normalne jakby e, punkty wytrzymałości. Tak by to musiało być. Oczywiście nabijam to na maksa, bo to się dotyczy każdego uderzenia. Każdy atak wypuszczony w tym momencie będzie atakiem A O E. To jest mocne. Uwierzcie mi, to chcecie mieć jako pierwsze. Jeśli budujecie szamana, dążycie szybciutko do piątego, do piątego, czwartego tieru. Do czwartego tieru mm, i podbijacie mu właśnie ten oto upgrade, żeby jednak był on wy-, wymaksowany. Drogie to jest, bo to kosztuje czterysta pięćdziesiąt sam ten upgrade.
Mm, ale to wam się spłaci, to wam się na pewno spłaci. Leczenie. Mega dobre, tym bardziej, że moje jednostki są w zasięgu de facto mojego tutaj farmera, e, mojego szamana, przepraszam, mojego szamana. No i de facto te wszystkie jednostki inne też są w jego jakby obrębie mniej więcej. Już lekko go odsuniemy w tył, to de facto już zawsze będą one w jego zasięgu. Dlatego też warto tutaj dać sobie te, te korzenie, żeby nas one tutaj leczyły. No i dobra, pierwszy problem, czyli właśnie leci nam jednostki latające. Bo tak naprawdę chyba, nie wiem, czy on bije. Swoimi rakietami pewnie strzela w te la latające postacie, ale to nie zmienia faktu, że on jakby standardowo w nie nie bije. Więc ta bombka na pewno w nich nie będzie biła, więc musimy teraz tych właśnie ściągać, a oni mają dużo życia paradoksalnie. Paradoksalnie oni mają dosyć dużo, dużo życia. No właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem. Źle rzuciłem, mogę rzucić bardziej w, to, w tą stronę. No dobrze, no dobrze, damy radę. No, idealnie byś mi powiedział. Podbijamy ich jeszcze bardziej. Jak widzicie, podbijam wszystko, co może być teraz te jednostki latające, bo wiem, że to one są dla nas problemem. Zresztą wam, wam to też mówiłem, że dla mnie problemem największym będą jednostki latające. I to jest prawda, to jest prawda. To są dla mnie najcięższe jednostki aktualnie, bo wiem, że odnośnie fizycznych jednostek, tych po prostu, które idą, mm, powinniśmy sobie spokojnie poradzić. O te, o, ci Sir Kieton? Kiton? Nie wiem, jak to trzeba je nazywać, no nie wiem, nie mam pojęcia. No ale one, no, wytrzymały na pewno. Ok, potrzebuję was teraz zdecydowanie tutaj z tyłu. No i podbijamy was na maksa. No i widzicie, jednostki właśnie do bicia lotnych. Tylko lotne będą leciały później jeszcze z innych stron, więc będziemy musieli dbać o to, żeby jakiś tam budżet mniej więcej mieć ze sobą. Czy wezwać tego? Wezwijmy go. Pokażę wam bardzo, o co chodzi. Widzicie, jak rozwalacie tutaj te owieczki nasze paluszkiem, je zgniatacie, to on się wkurza. Aż się faktycznie wkurzy i leci na was. dwa tysiące życia. Chyba przesadziłem, mam wrażenie. Chyba to przesadziłem leciutko z tym. Podpalmy ten teren i razu szczelmy. Wiecie, damage jak największy tutaj zadać, bo tu oczywiście jest ten nasz przyjaciel. Też podbijmy od razu. Atak A O, jak mówiłem, że był jak największy. Dobra, podbijamy dalej wszystko. Tutaj on jest. Rozwalmy go. No i dobra, padł. Super, bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem, czy on nam daje jakąś ekstra gotówkę, jakąś taką wielką, wielką, olbrzymią wręcz. Mm, I że warto go bić, nie mam pojęcia. Mm, no ale i tak czy siak pamiętajcie o tym, że on jest ciężki, więc jeśli go odpalacie na Impossible, to spodziewajcie się tych dwóch tysięcy życia. Na niższy oczywiście trybek jest on o wiele, o wiele łatwiejszy, prościej go bić i tam wam polecam wykonać sobie ten achievement.
Nie na tym najtrudniejszym. Dla tych dwóch nie będę odpalał sobie tego szkieleta, bo po co? One są w takim miejscu, że nie potrzebuję tutaj mieć żadnej blokady. Blokada z tyłu nam się spokojnie tutaj przyda, ale z przodu, tam gdzieś hen, hen, hen na przodzie, już niekoniecznie. Więc tam nic nie będziemy oczywiście robili. Dajemy wzmocnienie, bo to wzmacnia nam szamana. A szamana chcemy mieć jak najmocniejszego, bo to jest jedyna jednostka de facto bijąca magią. Tak, u mnie więcej jednostek nie będzie bijących magią. Jeśli macie szamana, wam wystarczy jeden. Jeśli macie mauzoleum, budujecie przeważnie dwa, bo to bardziej też zależy jeszcze nam wtedy na, na golema, na gargulcach, bo są bardzo mocne. Mm, ale w tym przypadku oczywiście wystarczy nam tutaj jeden szaman, bo jego damage jest naprawdę bardzo mocny. No i to, co on ma zrobić, on właśnie robi. Czyli zadaje ten właśnie calutki damage. I to wystarczy spokojnie. To wystarczy spokojnie. Daliśmy radę. Całe szczęście, bo byłoby słabo. Podbijamy oczywiście na maksa nasz piecyk. Jak mówiłem, piecyk to jest główna jednostka bijąca A O E, więc go chcemy mieć. Czyli A O E oczywiście fizycznie. No i szaman oczywiście bije A O E magią. No i oczywiście nasz tutaj podpalacz, czyli nasz tutaj czołg. Czołg jest oczywiście bardzo mocny, że pisaliście mi sami, że czołg jest chyba jedną z mocniejszych jednostek. Potwierdzam, faktycznie jest on strasznie mocny. Nie wiem, czy najmocniejszą, ale na pewno jest on bardzo mocny. Ciekawa, ciekawa sprawa, widzieliście, taki niby olbrzymi tutaj pan szedł, a zwykły taki footman ma prawie dwa razy więcej życia od niego. No tak to wygląda. Tak to wygląda, nic na to się nie poradzi. Jak mówiłem, podbijamy tutaj na maksa się teraz przed lotnymi jednostkami. Jako że górę mamy już zabezpieczoną maksymalnie, zabezpieczamy tak samo boki, bo stąd też będą one leciały, a tylko i wyłącznie ten jeden szkielet będzie mógł tutaj cokolwiek robić, bo te dwa już nie, nie sięgają. Ja grałem archerami, budowałem wtedy ich w inny sposób, bo wtedy archer ma jednak o wiele lepszy zasięg. I wtedy lepiej go używać w takich momentach. Tutaj niestety no zasięg jest bardzo słaby. To jest ich minus, to jest ich minus. Coś za coś. Albo dobry zasięg, albo um, albo szybkostrzelność de facto. Chociaż też oni mają damage troszeczkę słabszy od Archera, więc Archer no, jest dobrą jednostką, chociaż, chociaż mogłoby wam się wydawać, że ten jest najlepszy na świecie. Według mnie Archer i tak zasługuje na swoje miejsce na podium. No i dobra. Jest obrona jak najbardziej, podbijemy im za chwilkę jeszcze damage, no to potrzebujemy trzysta na jedną wieżyczkę. Będziemy zbierali to trzysta, bo nie ma sensu tego budować szybciej, według mnie przynajmniej, więc sobie spokojnie na to nazbieramy. No i po prostu będziemy e, bronili się po prostu systematycznie. Trzy rundy przed nami jeszcze, więc już de facto jesteśmy bliżej końca niż początku, więc powinno nam się to chyba udać. Nie, nie straciliśmy jeszcze żadnego życia. Ta mapka, mówiłem, to jest najprostsza, mam, najprostsza mapka z tych trudniejszych. O tak to może byśmy nazwali, czyli z tych późniejszych mapek. To jest jedna z tych właśnie najprostszych.
No tutaj znowu oni lecą, dobrze. Dobra, podbijmy teraz ich, ich bardziej. Ym, w przypadku wojów, tych naszych tutaj właśnie dwóch, ym, oni na maksymalnym poziomie ma, mają odblokowaną tarczę, którą jakby oni się zasłaniają, są wtedy praktycznie niewrażliwi na obrażenia, ale oni nie zada-, zadają żadnego damage'a. Jest to oczywiście dobre, ale pamiętajcie o największym minusie właśnie tych jednostek, no samo jeszcze orków, ale to jest pośrednio minus orków. Problemem jest to, że oni nie biją latających, więc do nich trzeba de facto podejść i blokują jedną jednostkę. To jak widzicie leci od razu dziewięciu w, ku-, w kupie takiej, tu mamy pięciu w kupie, więc no ilość jednostek tutaj nas po prostu rozwala bardzo mocno, więc to trzeba mieć na uwadze, że jednostki A O E bądź ataki A O E są tutaj bardzo istotne w tych momentach, bo naprawdę w pewnych rundach właśnie to jest najważniejsze. Ym, dobra, potrzebuję tutaj wsparcia z tyłu oczywiście. Jak mówiłem, lotne to są moje, to jest moja pięta achillesowa w tym momencie. Mamy ich na maksa podbitych. Zobaczmy sobie teraz damage. Podstawowy ma trzy dwieście, kapitan orków trzy dziewięćset, trzy, trzysta dziewięćdziesiąt, zwykły dwieście sześćdziesiąt, jednakże on ma trzy punkty odporności na fizyczne. I damage no ma większy na pewno. No dziewięć, znaczy do piętnastu, a ten ma damage do trzydziestu dziewięciu. Jest różnica oczywiście spora, ale do kapitana no też jest spora różnica. Ale jak mówiłem, oni są, ich jest trzech. I oni zablokują trzy jednostki, a ten zablokuje tylko jedną. Dla mnie to jest spora różnica. Dobra, dajemy teraz mu ciernie. Ciernie są bardzo fajne u nich, tym bardziej jeśli oni mają tarczę, więc jak dajecie, jak myślicie o daniu tarczy im, to dajcie mu im od razu ciernie. To jest bardzo ważne, żeby to było jakby w komplecie. Teraz tak o, rzucamy tych ludzi, czy też nie? No chyba nie, może będą niepotrzebnie ich blokowały. A jednak tutaj jest moja główna obrona. Ja nie chcę, żeby oni się blokowali, chcę, żeby do mnie tutaj przyszli i spróbowali swoich sił. I spróbowali po prostu swoich sił. Tak naprawdę chyba już nie muszę nic za bardzo budować, bo nic się już nie zmieni za bardzo. Bo główna moja si-, siła obrony jest właśnie tutaj, a tu mamy wszystko, no prawie że wymaksowane. Mhm. Wszystko wymaksowane. Jak mówiłem, tych, nie wiem, czy sens w ogóle ich brać. No chyba tak nie za bardzo, mi się wydaje. Chyba tak nie za bardzo. Więc dobra, w takim razie strzelamy wokół nasze szkielety tutaj wszędzie, żeby one tutaj sobie jakoś tam obijały te jednostki. No i widzicie, znowu latające, więc znowu ich rzucamy do obrony i mówię, jedynie co mi może przejść, to jednostki właśnie latające. No to jest oczywiście spory, spory minus, ale nic na to nie poradzimy. Skoro jest, jest aż, aż tylu.
Skąd was aż, aż tylu się wzięło? Nie mam pojęcia. No i Victory. Jak widzicie, nie było to trudne. dwadzieścia dwie minuty, więc skończymy na jednym odcinku dzisiaj. I pytanie do was. Czy chcecie te kolejne mapki, czy przejść na przykład króla jeszcze? O, albo po prostu możecie wybrać, jakim bohaterem mam grać. Teraz szybciutko przejdę między nimi, żebyście widzieli ich nazwy, żebyście mogli mi napisać wprost nazwę, kim zagrać w kolejnej, w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, pamiętajcie o łapeczkach, każdy, kto doszedł do tego momentu, zostawcie tą łapeczkę, bo ja wiem, że was jest bardzo malutko, no po prostu to jest Kingdom Rush, to jest Kingdom Rush, ale se, gierka ma mnie taki wielki sentyment, że na pewno co jakiś tam czas ona będzie lądowała tutaj na kanale. Dzięki wielkie, do kolejnego materiału, na razie, hej hej, pa!